Powrót dzieci do szkół nie mógł umknąć uwadze polityków z naszego miasta. Prawo i Sprawiedliwość współrządzące Szczecinem w ostrych słowach skrytykowało politykę rządu Donalda Tuska, który według polityków PiS ignoruje potrzeby rodzin.
Polityka rządu pana Donalda Tuska jest wymierzona w rodzinę. Ona niszczy rodzinę. Począwszy od tego, że podniesiono VAT na ubranka dziecięce prawie o 20%. Miał być to na okres przejściowy, natomiast ma to obowiązywać do roku 2016. Jest to kolejne kłamstwo tego rządu, który kłamie rano, w południe i wieczorem.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości, mimo że, jak mówią, samorządy mają ograniczone możliwości, starają się jak najszerzej realizować swój program prorodzinny.
My jako Prawo i Sprawiedliwość w Radzie Miasta podjęliśmy szereg działań, które mają wspomagać rodziny. Oczywiście samorząd ma ograniczone możliwości. To nie jest w wielu państwach Europy i świata są to działania rządowe, natomiast w Polsce, w Szczecinie my jako klub podejmujemy te działania.
Szczecin przyjazny rodzinie to projekt realizowany od początku tej kadencji, polegający na wprowadzeniu szeregu ulg dla rodzin wielodzietnych z naszego miasta. Program zakłada m.in. zniżki na korzystanie z komunikacji miejskiej czy możliwość tańszego korzystania z instytucji kultury. Teraz wraz z rozpoczęciem roku szkolnego program zostaje poszerzony o możliwość korzystania z podręczników.
Te rodziny mogą korzystać z bezpłatnych podręczników szkolnych i ćwiczeń, bo to jest bardzo ważne, i ćwiczeń, które mogą wypożyczać na cały rok szkolny z biblioteki szkolnej. Jest to bardzo duża pomoc.
Radni PiS szacują, że już w pierwsze dni nauki chęć korzystania z takiej pomocy wyraziło ponad 250 rodzin ze Szczecina.
Średni koszt takiej wyprawki szkolnej ucznia, średni mówię, bo to jest dla szkoły podstawowej, inny jest w klasie pierwszej, inny jest w klasie szóstej, średni koszt jest 400 zł. Takiej wyprawki, żeby uczeń mógł korzystać z podręczników. To jest już prawie 100 tysięcy złotych.
Radni PiS chwalą prezydenta Piotra Krzystra za wprowadzenie rozwiązań przyjaznych rodzinie, ale zapewniają jednak, że nie poprzestaną na tym i chcą, by od następnego roku szkolnego dotacje na podręczniki i zeszyty ćwiczeń dla najbiedniejszych były jeszcze większe.